Polska. Kraj wysokich krawężników, dziurawych dróg i wciąż jeszcze kilku lasów, które nie powinny zostać, przynajmniej w najbliższym czasie, znowu zamknięte. Przemieszczanie się po takich okolicach na zwykłej hulajnodze przyprawi Was o poważny ból głowy, ale wtedy cały na czarno wjeżdża Predator Extreme, czyli hulajnoga nietypowa, unikatowa z zacięciem offroadowym. Nie tylko dla fanów dzikiej jazdy po lesie, ale też do miejskiej przejażdżki i zabawy. Wreszcie hulajnoga, która przyciąga uwagę nawet kierowców aut. Dziś opowiem Wam trochę o tym, co to jest za sprzęt. Bartek Grzankowski z TELEPOLIS.PL. Zapraszam. Pewnie możecie być trochę zdziwieni, że ta hulajnoga tak wygląda. Gdzie tu się stawia nogi? Otóż tutaj, na tych dwóch sprytnych podnóżkach. Bo to dziwne, bo nigdy tak nie było. Cytując Karola Krawczyka, było. Jeśli tylko jeździliście na rowerze albo na motorze crossowym, to takie rozwiązanie będzie dla Was niczym nadzwyczajnym. Skąd jednak takie rozwiązanie w hulajnodze? Chodzi o balans. Zwykłe hulajnogi zmuszają nas do stawiania nóg w mniej naturalnej pozycji. Przy długiej i prostej drodze nie ma to takiego znaczenia, ale jeśli wasza trasa roi się od górek, spadków, zakrętów, to zdecydowanie to odczujecie. Zastosowanie tego rozwiązania zwiększy naszą stabilność na Predator Extreme, a tym samym i bezpieczeństwo. Oczywiście w tej ostatniej kwestii nie zapominajcie przynajmniej o kasku na głowie przy jeździe. W tym przypadku do bardziej dynamicznej jazdy mogą się też przydać rękawiczki czy osłony na łokcie oraz kolana. Zwłaszcza jeśli to Wasze pierwsze kroki z takim sprzętem. W tym przypadku warto też spróbować jazdę od najniższego trybu prędkości i stopniowo te tryby zwiększać. A skoro o tym mowa, w Predator Extreme mamy trzy progi. Niski eko w tempie pieszego, czyli około 5 km na godzinę, średni mid do 15 km i najwyższy high, czyli te maksymalne w polskim prawie 20 km. Sama hulajnoga potrafi więcej, ale jest tu fabrycznie instalowana blokada w zależności od kraju i obowiązujących w nim przepisów. Kończąc jeszcze ten segment, dodam, że producent deklaruje wagę samej hulajnogi na 23 kg. Zanim wyruszymy w podróż, czeka nas jednak kilka rzeczy do zrobienia. Hulajnoga przyjeżdża do nas bowiem w kilku częściach. Poza głównym elementem hulajnogi mamy tu też rurkę frontową, ochraniacz oraz wspomniane już podnóżki wraz z nóżką. W kartonie czeka na nas oczywiście ładowarka oraz instrukcja obsługi i zestaw niezbędnych kluczy, które pomogą Wam to wszystko zamontować. W kwestii wykonania mówimy tu o mocnym rozwiązaniu w postaci węglowej stali konstrukcyjnej, zarówno w ramie, jak i w wahaczu. W samej ramie znajdziemy też stop aluminium, no i trochę plastiku. Pojeździłem trochę tym wszystkim po naprawdę różnych miejscach i na ten moment widać, że hulajnoga jest wytrzymała. A skoro o jeżdżeniu mowa, pewnie zastanawiacie się, ile można przejechać na tej maszynie. Producent deklaruje, że w warunkach idealnych nawet 32 km.
Ale wiadomo, to wszystko zależy od naszej wagi i sposobu użytkowania. U mnie przy obciążeniu 80 kg, a maksymalnie jest to 100, i bardziej dynamicznej jeździe w praktyce wyszło prawie 20 km, co jest naprawdę dobrym wynikiem. Odpowiada za niego litowo-jonowy akumulator o pojemności 10,5 Ah. Ale powiem Wam, że to, co najfajniejsze w tym modelu, to moim zdaniem te amortyzatory, które wydają się idealne na polskie drogi i dróżki, bez względu na to, czy mówimy o osiedlowej uliczce, czy o jakiejś leśnej ścieżynce. Z przodu wykorzystano rozwiązanie teleskopowe z amortyzatorem olejowym, natomiast z tyłu znajdziemy amortyzator sprężynowy. Jeździłem dwoma hulajnogami, Predator Extreme i zwykłym sprzętem miejskim w stylu tych modeli na wynajem. To był niesamowity skok jakościowy pod kątem wygody podróżowania przy tych wszystkich krawężnikach. W razie czego łatwo dostępne pod ręką miałem też manetki hamulców tarczowych oraz ekran LCD i drążek do sterowania prędkością. Wszystko pod ręką, w zasięgu moich palców, nie wymagając ode mnie żadnych gwałtownych czy niewygodnych ruchów, aż się chce ruszyć w podróż. No i tak też zrobiłem. Zachwalałem Wam już amortyzatory, ale chyba na tym samym pierwszym miejscu pod kątem zalet chciałbym docenić kwestię projektu tej hulajnogi. Spotkałem się kilka razy z komentarzami, że co to ma być, jakiś bieda skuter. Nie słuchajcie tych ludzi. Za mną nigdy nie obracało się tylu ludzi naraz, jak wtedy, gdy jechałem na Predator Extreme. A w ich oczach była ciekawość, zachwyt, no i zazdrość. Bez względu jednak na to, czy będziecie jeździć w miejskiej dżungli, na przykład na torze skateparkowym, czy też raczej w bardziej naturalnych lasach, Predator Extreme dobrze się sprawdzi w tych warunkach. Mi sporo frajdy sprawia zjeżdżanie z utartych ścieżek i jazda na przełaj lub po prostu przez wąską leśną ścieżkę. Zwłaszcza taka jazda wymusza trochę inną postawę na nieco ugiętych kolanach. Jak dla mnie przypomina to właśnie te wspomniane już rowery MTB czy motory crossowe. Nie tylko pod kątem możliwości zastosowania, ale też stylu jazdy. Z tego powodu, jeśli wybieramy dziką jazdę po krętych ścieżkach, człowiek męczy się dużo szybciej, bo w zasadzie cały czas jest w ruchu. Ostatecznie daje to niesamowitą frajdę z jazdy bez konieczności przejechania miliona kilometrów. Nie bez znaczenia jest też moc szczytowa silnika, która przy w pełni naładowanym akumulatorze oferuje nam aż 960 W. Dzięki temu pokonamy wzniesienie o nachyleniu na poziomie nawet 18%. A dzięki normie wodoodporności IPX5 nie musimy się obawiać zachlapania deszczem czy nawet zwykłym myciem. Jestem po przejechaniu kilkudziesięciu kilometrów na tym sprzęcie, gdzie wjeżdżałem zarówno w piach, w błoto, jak i drobne kałuże. I w każdym z tych przypadków Predator Extreme poradził sobie bez problemu. Nie dość, że świetnie radzi sobie z polską infrastrukturą miejską, to jeszcze nie boi się też naszej pogody. Jak widzicie, to ciekawy zawodnik, który ma przynajmniej kilka ciekawych atutów. Na pewno są wśród nich unikalna sylwetka modelu i styl jazdy. Do tego sama hulajnoga oferuje naprawdę dobre wrażenia z jazdy, pozwala uwolnić naszego wewnętrznego dzika i ruszyć w między szyszki i inne leśne zakamarki. No i jest też element nawiązań do sprzętu gamingowego spod znaku marki Acer i Predator.
Acer lubi powtarzać o swoich Chromebookach, że są szybkie, bezpieczne i łatwe w obsłudze. Kiedy tak patrzę na Predator Extreme, myślę, że mogę powiedzieć to samo o tej hulajnodze. Zdecydowanie jest to model, którym warto się zainteresować. Hej, powiecie, to jest materiał sponsorowany, pewnie musiałeś to powiedzieć. Otóż nie. Jeździłem tą hulajnogą i pod tymi zaletami mogę spokojnie się podpisać i bez tego. I myślę, że oglądając ten materiał sami się przekonaliście, że to nie jest gołosłowna deklaracja. Z tym Was zostawiam. Dzięki za dzisiejszy materiał. No i trzymajcie się do następnego. Cześć!